Cześć, witam Was nad moim oczkiem. Dzisiaj mamy 14 maja. Zapodamy bakterie, ale to zaraz. Zobaczcie, jak sobie rybki zaraz podpłyną, będą skubać. Dopiero zacząłem teraz im dawać. Dolewam troszkę wody, ponieważ z grubsza poodkurzałem przy brzegach. Ze względu na to, że właśnie chcę podać bakterie, to wybrałem trochę tego syfu. No, rybki coś nie podpływają. No i zapodam. Ryby dostały przed chwilą trochę tego zatopiającego pokarmu i dlatego tak późno teraz wypływają. A co do słuchajcie, pokarmu, kupiłem coś takiego dla jesiotrów. Nie robię reklamy, ale więcej tego nie kupię. Od razu wam mówię dlaczego. Niby zatopiający specyfik. Chyba się zatopi dopiero jak go namoczy się. Zobaczcie, co się dzieje. Pływa po wierzchu. Część się zatapia, część nie. Także moim zdaniem dla jesiotrów się to nie nadaje. Z tego względu, że trzeba by było tego dużo sypać. No aczkolwiek można to wziąć i namoczyć pewnie. I się zatopi od razu, ale to nie chodzi o to, żeby się jeszcze bawić w jakieś namaczanie. Ostatni raz kupiłem. Także tak to wygląda. Woda ma 14 stopni. Przynajmniej wczoraj tak miała, nie? Dzisiaj nie mierzyłem. A ten pokarm tutaj pływa sobie jeszcze dalej. Nie kupię, powiedziałem, ostatni raz. Co do biologii, kupiłem pierwszy raz taki specyfik. Niby opinie ma dobre. Kilogram jest na, słuchajcie, <clears throat> 200 litrów, 200 tysięcy, przepraszam, litrów. 25 gram na 5 tysięcy. U mnie na pewno jest ponad 100.
Filtr mam do 40 tysięcy. To też jest minus duży. Czeka mnie wkrótce budowa nowego filtra, którego podepnę pod tamten, a będę robił z beczek. Może na początek z jednej. W każdym bądź razie będę wkrótce działał. No dobra, tu sobie przygotowałem wodę z oczka. Tu jest ten specyfik. Zapodam go całego. Kupiłem dwa, słuchajcie, opakowania. Za jakiś tydzień, dwa zapodam znowu. Tu jest napisane, żeby dawkować co tydzień. No ale co tydzień to za droga impreza by była, aczkolwiek jest to dużo tańsze od remediantu, który stosowałem w poprzednich latach. Rok temu wlałem M-Farmę pierwszy raz, ale też już więcej nie będę stosował. Zobaczę, jak to działa. Zawsze będzie można częściej to rzucać. Nie jest drogie. Jakieś 40 tam chyba 3 zł niecałe zapłaciłem za sztukę. No dobra. Nasypałem na oko tego trochę. Naleję do konewki. Pożyczyłem sobie od mojego pomocnika. On sobie działa. Ja sobie działam tu. Co tam, Niunio? Przyszedłeś tatusiowi pomóc? Tata mleczko dla rybek zrobił, wiesz? No. Tata nagrywa Marcelek filmik troszkę, wiesz?
No i tak najpierw oblecę, słuchajcie, przy samych brzegach. Później zacznę trochę na środek, wejdę sobie tam na kładeczkę. Jakoś tam sobie podziałam. No i robota zrobiona. Zaaplikowałem cały ten kilogram. Myślę, że na pierwszy raz nie przesadziłem. Także zobaczymy, co będą za efekty, czy to pomoże. Ale spróbuję go, słuchajcie, stosować w miarę systematycznie, tak jak zaleca producent tego specyfiku. Także za tydzień zaaplikuję, połowę tego zaaplikuję, powiedzmy na te 100 tysięcy litrów wody. Także wszystkich Was, słuchajcie, serdecznie pozdrawiam. Miłej niedzieli życzę.